Żeby jeszcze skończyć z tą młodością, posłuchajmy, co na temat młodości mówią przechodnie spotkani na ulicy.
Nie, myślę, że człowiek młody jest dopóty, dopóki sam uważa, że jest młody.
No nie wiem, 25-30 lat.
Naprawdę nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Myślę, że do kiedy umysłowo jest się młodym, do kiedy się ma młode myśli, młody umysł. Kiedy nie jest się ograniczonym żadnymi schematami. Kiedy człowiek reaguje na życie spontanicznie, jest młody.
Ciągle na razie ta młodość kończy się szybciej niż na zachodzie.
Na pewno później niż dłużej, niż ta granica jest przesuwana niż w większości krajów. Ja się nad tym nie zastanawiałem, ale myślę, że gdzieś ta granica przebiega około 40.
Myślę, że tutaj charakterystyczną rzeczą jest, że tutaj nie padła tak naprawdę ta taka cezura biologiczna, tylko wszyscy mówili tak, jak długo się czujemy młodzi, czyli ta bardziej coś w psychice.
No, poza zwykłym przechodniem Aleksandrem Hallem, który jest...
No tak, tylko ciekawe, co zwykły przechodzień Aleksander Hall powie za te parę lat.
Ale panowie zmanipulowaliście sondę, bo pytaliście właściwie nieomal wyłącznie ludzi młodych.
Samych młodych, prawda?
To jest pierwsza uwaga, czyli tak odruchowo, jak gdyby poszliście w ten wątek, który pan redaktor chciał ominąć.
Rozumiem.
I tutaj jest od razu taka uwaga, że jeżeli mówimy o młodości, to można to pojąć najprościej poprzez po prostu wiek biologiczny i powiedzieć, ci są młodzi do jakiegoś wieku, pan uważa 30 lat.
Socjologowie do 25 liczą.
Ja twierdzę, że ta granica jest znacznie wcześniejsza. Jeśli chodzi o zdolności twórcze, to ona się czasami przejawia niezwykle wcześnie. I mamy na to przykłady także i w naszej, prawda, historii, zwłaszcza romantycznej, prawda, kiedy Chopin pisał najlepsze swoje utwory, prawda?
Bohater romantyczny był młody.
Tak. Także tutaj nie da się,
No nie wiem, czy to tak.
No tak, Chopina i Słowackiego nie było już w tym czasie, w którym my tutaj wszyscy, prawie
nie da się poprzez kreatywność. Ale
No tak, tylko że
wszyscy
proszę Państwa,
on...
obecni jesteśmy, prawda?
to też się wiąże troszkę z takim faktem, na który chciałem zwrócić uwagę, że
Że wszyscy tam trochę krócej żyli, chciałem zwrócić też na ten fakt uwagę.
czyli musieli się śpieszyć z tą młodością, prawda?
Ale zaraz, zaraz, zaraz.
Ale panie redaktorze, ja chciałbym zwrócić uwagę na taką bardzo istotną rzecz, że około te kilkadziesiąt ostatnich lat, może około 100, jest tak niebywałe przyspieszenie w tym, co człowiek musi zakumulować, żeby później efektywnie żyć, to znaczy nauczyć się w szkołach, żeby dojść do jakiegoś poziomu profesjonalizmu w jakiejkolwiek dziedzinie, że po prostu nakaz tego wchłaniania wydłuża ten okres młodości, wydłuża ten okres, kiedy trzeba po prostu pracować na te lata późniejsze.
Krócej.
I to się na pewno niezwykle przesuwa, pomimo że coraz sprawniej ta nauka nam idzie. To jest też fakt. Ale jednak uczymy się coraz dłużej i
To był jeden...
No właśnie, to bardzo istotne, bo
musimy się uczyć coraz dłużej.
To jeden społeczne wytworzenie kategorii młodzieży, prawda?
krócej żyli, ale też dużo wcześniej zaczynali życie. I teraz jest pytanie, czy ta kategoria młodości, o której ktoś tutaj powiedział, nie łączy się z kategorią wykształcenia, z kategorią wartości, że ja osobiście uczyłem się 20 lat. 20 lat trwał proces mojej edukacji, prawda? I wyszedłem prawdopodobnie zupełnie niedojrzałym człowiekiem, nie mającym pojęcia o żadnym zawodzie, którego przyszło się uczyć w ogóle 10 lat później. Pytanie, czy ta wartość takiej długiej nauki, takiego przedłużonego tej młodziankowatości, jak to Gombrowicz powiedział, czy to jest autentyczna wartość, czy może nie, po prostu chłopak, masz 18 lat czy 16, idź do roboty, naucz się czegoś i już jesteś dojrzały.
To nie sposób mówić o wartości, panie redaktorze. To jest po prostu wymóg czasów. No tak jest, że my się musimy znacznie więcej nauczyć niż 2 czy 3 pokolenia wstecz.
No to jest właśnie ta osobliwość naszych czasów, właśnie od tego romantyzmu się trochę wywodząca, ale właściwie związana z generalną przemianą.
To nie ma na to...
Ta kategoria młodości jako właściwie specjalnej grupy społecznej i z pewnej kategorii również mentalnej, osobowościowej, psychicznej, no, ona jest wytworzona przez te warunki. Prawda? To są ludzie, którzy są jak gdyby oderwani od całkowicie takiego zwykłego, codziennego życia. Prawda? Wytworzeni jako pewna ta kategoria, gdzie nie są dorośli, ale właściwie tak nie do końca dorośli, prawda? Są dorośli, ale nie do końca odpowiedzialni za życie.
Ale to jest w pewnym sensie społecznie dobra cezura, że tak długo jesteś jak gdyby, no masz na sobie to piętno młodości, tak długo jak się uczysz.
No tak, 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 no i to jest...
Prawda?
Przy czym człowiek się nieraz uczy całe życie.
Jak się ktoś... No nie, ale ja wkładam...
No nie w Polsce, nie w Polsce chyba.
No, wieczny student to też jest taka kategoria, prawda, bardzo typowa.
Dobra, ale teraz...
I tak.
Nie, ale ja myślę, że ponieważ tu się pojawia cały czas ten wątek takiego bohatera literackiego, taki, ja myślę, że też nie przesadzajmy, dlatego że proszę zwrócić uwagę na to, że ci bohaterowie, których my bardzo chętnie postrzegamy jako ludzi niebywale młodych, ale oni jednocześnie niebywale szybko się uczą. Oni się zmieniają w ciągu jednej chwili, prawda? Znaczy, jakby ich życie najczęściej polega na tym, że oto do pewnego momentu, i to jest oczywiście figura literacka, no nic ponadto, do tego momentu jestem młody, w tym momencie coś zrozumiałem, no to jest ten Kordian na Mont Blanc, prawda? I od tego momentu to już jest właściwie, no co powiem, dalej młody człowiek?
Ja wcale bym nie był pewien. Jak sięgniemy, nie wiem, prawie 100 lat później, no w końcu Cezary Baryka też właściwie dorasta w ciągu, no nie wiem, kilku miesięcy, roku, prawda?
Dokładnie.
I to jest ten, natomiast
Przechodzimy teraz do takiej egzystencjalnej, powiedziałbym, definicji młodości bądź dojrzałości.
nie, no znaczy ja chcę po prostu powiedzieć, że mnie się wydaje, że człowiek, że to jest jakby zła, tu nie ma moim zdaniem kontrastu, to znaczy młodość, dojrzałość to nie są biegunowe pojęcia, to nie są przeciwstawne pojęcia. W moim przekonaniu może być sensowna dojrzałość jest zawsze z taką no, odrobiną takiego, nie wiem, młodzieńczego entuzjazmu. Natomiast ten młodzieńczy entuzjazm bez odrobiny dojrzałości najczęściej idzie na marne. Nic się z niego nie wykluwa sensownego.
No więc właśnie, dzielić społeczeństwo czy nie dzielić, mówiąc socjologicznie, stratyfikować czy nie stratyfikować. Myśmy kiedyś prowadzili tutaj rozmowę niedawno o stroju i pod koniec tej rozmowy ja zadałem pytanie o to, jak ma się ubierać człowiek dorosły, dojrzały. Czy jest rzeczą stosowną, ażeby poseł przychodził do Sejmu w dżinsach, prawda, i w kraciastej koszuli? No oczywiście może, prawda? Czy też nie powinno być jakiegoś stroju, w którym wtedy przypomniałem wspomnienia niebieskiego mundurka, kiedy młodzieniec, lat 18, zdaje maturę, otrzymuje świadectwo dojrzałości, zrzuca mundurek, wkłada kapelusz, wkłada garnitur i jest już całkowicie dorosłym człowiekiem. Jak ja patrzę dzisiaj, nie wiem, na giełdzie, ja tam widzę 23-4-letnich, skończonych dżentelmenów, wyglądających często jak 40-letni panowie od strony stroju, wyglądu, pewnej dojrzałości w twarzy. Czy rzeczywiście tego podziału być nie powinno, czy jednak...
Ale to jest bez sensu. Strój jest do okazji jak gdyby, a nie zależy od okazji, a nie od wieku.
Do wykonywanego zawodu, do wykonywanego zajęcia, do
I do miejsca, i do
Do miejsca, w którym się
miejsca.
miejsca, tak.
I oczywiście ja uważam, że powiedzmy do Sejmu, no, to do czegoś zobowiązuje i trzeba się ubrać, no powiedzmy, no nie w dżinsy, bo ja uważam, że no wtedy to się w pewnym sensie obraża też i tych ludzi, którzy na mnie głosowali jakoś tam.
jest, no to...
Oczywiście wyjątkiem jest Jacek Kuroń, ale on jest w ogóle wyjątkiem i jest poza wszystkim, także on jeden może.
Nie ma reguły bez wyjątków, ale fakt jest, że oczywiście też przez ubranie, wydaje mi się, nie określimy młodości, nie zdefiniujemy ani przez ubranie, ani przez zdolności twórcze.
Ale nie ma reguł bez wyjątku.
No coś być może udałoby się określić przez jak gdyby taki wewnętrzny przymus, o tym mówiliśmy na samym początku, działania i swobodę w działaniu. Swobodę to znaczy brak pewnych narzuconych przez rutynę, przez doświadczenie ograniczeń, czy samoograniczeń. To jest pewna dość specyficzna cecha Jak gdyby opisująca, jak się młody człowiek zachowuje, czy jak człowiek, który się czuje młody, zachowuje. Jeżeli on jest odważny w swoich posunięciach, jeżeli nie boi się podjąć ryzyka, jeżeli potrafi zmieniać swoje życie, zmieniać sam swoje życie, to ja uważam, że jak gdyby z tego punktu widzenia on jest młody, bo to jest rzeczywiście cecha młodości. Prawda? Taka w pewnym sensie jak gdyby nie do... zbyt mała odpowiedzialność za swoje czyny.
To jest taka buntownicza chęć zmiany świata i otoczenia.
Tak, tak, tak. I siebie.
Tak.